Ale moi drodzy, witam serdecznie! Dzisiaj będziemy reagować na przyszłościowe rzeczy, które nas spotkają oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, w przyszłości. Może nas już nie być, nie będziemy istnieć, widzowie. To będzie w ponad 2100 roku. <laughs> Nie wiem, widzowie, kiedy to będzie, ale na pewno w przyszłości. Takie śmieszne TikToki wam znalazłem, także zobaczymy, co to będzie. Naprawdę mnóstwo wyświetleń to robi. Już to troszkę ma czasu, ale zobaczycie. Pewnie nie widzieliście wszystkich, także naprawdę będzie ciekawie. Widzowie, oczywiście, jeżeli chcecie właśnie obejrzeć samotny odcinek bez Paliona, właśnie te TikToki, jakby te dziwne filmiki, które dzisiaj będziemy oglądać, macie link w opisie i wpadajcie po prostu na kanał twórcy. Łapkę zostawcie, subika również zostawcie, na przykład dajmy 15 tysięcy łapek. Kto jeszcze nie subskrybuje, dajmy 3 sekundy. 3, 2, 1. Mam nadzieję, że łapka oraz subik została zostawiona. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał film. Nie przedłużajmy tak długo, zawsze tak przedłużam. Zaczynajmy. Let's go. Na pewno tak przejścia dla pieszych będą wyglądać, widzowie. <laughs> Ale ładna beta. Ale zarąbiste to jest zrobione, te efekty. Szklane przejście. Czemu? O co tu chodzi? Supra. Co to są? A mały Mercedes, taki spłaszczony. A i to jest jego fura, tak? Przyszłościowa, widzowie. Fajnie to jest zrobione komputerowo. <laughs> O nie. O nie, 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 nie. Nie, to na pewno nie jest przyszłościowa fura. O, piłka nożna zamiast felg, widzowie. Widzieliście takie rzeczy? I parkowanko w ten sposób. No, czyż to nie piękne, widzowie? Boczkiem parkowanie jest znacznie łatwiejsze, naprawdę. Przyszłość, widzowie. Przyszłość. Żółw. Co tam żółw robi? Czemu to jest wirus? A, bo to jest chyba za czasów jeszcze wirusa, widzowie, no i dlatego tu jest chyba <laughs> gnębiony wirus. Ale żółwik odleciał, dlaczego żółwik został odrzucony? Ale co, że... A co on robił? Co on robił? A, że maseczek nie było, o nie! A to jest jakaś Korea chyba, albo Japonia, ty. Ale realistyczne zniszczenie. Nie, taki piękny wóz. A, aha, widzowie, dlaczego został zniszczony, widzowie, bo miał się zatrzymać na przejściu dla pieszych, ale nie, pojechał i nagle go zmiażdżyła kula. Co się tu dzieje? Nie, na pewno tak nie będzie. Spokojnie, widzowie, spokojnie. Tytuł akurat tego odcinka troszkę was tutaj okłamał. Nie wszystko, już nie bójcie się, widzowie. Na pewno taka kula was nie zaatakuje na przejściu dla pieszych, jeżeli przejedziecie dalej. O to się nie martwcie. Co to jest? Ale satysfakcjonujące. Piasek kinetyczny. I co, takie rzeczy będą? <laughs> Wow! Ale ładne. Czemu żółwie O kurde. O Boże. Co się tu... <laughs> Co jest za filmik? Kto to wymyślał? O, wyzdrowiał. Strzygał się, wyzdrowiał, sumr. Ta robopies. O kurde. O nie, robopies. Gdzie jesteś, robopies? Biedny. Co ty? O co chodzi z tym żółwem? Czemu wszędzie jest żółw? A, i to jest przejście. A nie, że przejechał, bo on ratuje. Biedny żółwik, uratujcie go, on tam jest na dole. Nie, nie, musimy sobie coś wytłumaczyć. Dlaczego żółw jest gnębiony w tym filmie? O co chodzi z tym żółwiem? <laughs> Naprawdę nie jestem w stanie tego zrozumieć. I było zielone dlatego. Dla pieszych, a nie dla ciebie, przyjacielu. No i co przejeżdżasz? Widzisz, teraz jesteś strzałami obrywasz. Już na pewno nie żyjesz. No, widzowie, gdyby takie coś było w prawdziwym życiu. Nie wyobrażam sobie. Co za but? XD, co to jest?
Co to jest? Też przejechał, ja nie wiem. Czyli to będzie ten, to będzie mandat jakby za to, że nie przestrzega się ruchu drogowych, tak? Co on tu robi? To jest przecież ten! Jak on się nazywa? Był Siren Head, Godzilla to jest! To jest mała Godzilla, nie, ale biedna. O nie, o! No i wielka Godzilla. To jest dziecko Godzilla. No i zostaje zdeptany, widzisz? Co to są za filmy w ogóle? Ja nie spodziewałem się aż tak. Ej, nie, ale wiecie, że tak serio może być kiedyś? I to tak bez jaj. No co to? No dlaczego tak zrobiłeś? A, bo rzucił mu jedzeniem, no tak. No ale widzowie, tak kiedyś będzie, nie? Tylko że taki pies mu odda wtedy. A, że na czerwonym szedłeś, widzisz? Nie wolno. Czemu to jest wszystko z przejściami dla pieszych? Dobra, ale podoba mi się coś, fajnie mi się to ogląda. No ten wirus? Dobra, nie no, podoba mi się, że wirus jest zgnębiony akurat, nie no git, nie? Nie, biedny żółwik, błagam, żółw, przeskocz. Żółwik! No nie, <laughs> jeszcze z wirusem. O kurde, tu będą jakieś kolce. O kurde, co to jest? Ale nie ma co, komputerowo zrobione jest to dobrze, szczerze. Naprawdę jest to dobrze zrobione komputerowo. Korwetta jaka ładna. Co to jest? Co się tu dzieje? Ale go wygięło. Korwettę wygięło. No, takich samochodów może nie będzie, że się tak zgina, tylko bardziej się składa. Może takie coś będzie. Co jest grane? Czemu wirus? Naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, czemu tam jest wirus. Kapatulta, katapulta, ja zawsze nie umiem tego wymówić. Jako dziecko, zawsze mnie to irytowało. O kurde, to nieźle. Średniowiecze. Co to za młot? Czerwone macie, no dobrze. Na czerwonym przeszedłeś! O, wirus. Mhm. Czemu on nie dostał? Na czerwonym przeszedł. Co to ma być? Co to ma być? Halo? Audi! Jaka jest straż pożarna? Bo co? Bo stoi na drodze! <laughs> Go wyrąbali, co jest? Ja naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, czemu wszędzie jest wirus. No ale dobra, daj, no spoko. I co, coś auto przejedzie. To jest, co to jest? Ale ładne budynki tam są. O nie, fala zombie, spokojnie. Dobra, widzę, myślałem, że to będą jakieś realistyczne rzeczy, a to jest wszystkie komputerowo. Wygląda to fajnie. W sensie, nie wiem, fajnie się to ogląda. A, bo to jest Plants vs Zombie. I co, i koniec, naprawdę? Czosnkiem ktoś zarzucił, super. Spider-Man i Hulk. A, na czerwony przejechał. <laughs> O kurde. No, żeś Hulk, ale nie ma kierowcy, to robot prowadził. Komputer w sensie, więc git. O kurde, ale Transformers. Ale potężny. Silnik mu odleciał. Aha, i tyle, czyli Transformers był jakby bohaterem, nie można tak powiedzieć. Ty, ale szczerze, już są chyba takie helikoptery, dobra, zaraz strzeli do niego. Ale już są chyba takie helikoptery, które przewożą na magnes na przykład samochody. Że to już jest? Niby przyszłość, a to jest teraz. No, także tak to wygląda. Taksi? Ale fajne. Może i tak będzie, że z ziemi się wysuwa takie coś, jak braknie miejsca w życiu. Wszystko będzie pod ziemią. Aha. Nie no, fajne pomysły mają na filmy, co? Nie ma co, naprawdę, naprawdę fajne. Spider-Man, okej. O kurde, ale przyrąbał. <laughs> Ale śmieszny prank. Zróbcie tak z kolegami albo z koleżankami, no. Dobry challenge. Co Godzilla robi na... Aha, i co? Miłość. To jest dziewczyna. Ma różę taką na tym. Boże. Fajne, jak wygląda tak bajka po prostu. O kurde. Skocznia.
Boże. Ale naprawdę ładnie to jest zrobione. A, no na pewno by tak strzelił. Mhm. Coś jeszcze? A żeś widzisz z tą... Kurde, taki piękny helikopter wielki wojskowy, żeś... O Jezu, Porsche, co ty zrobiłeś? O, rozwaliłeś wirusa. Co się tu dzieje? O Boże, co za fele! Ale rysujesz ty! Co ty zrobiłeś właśnie? A, i <laughs> dziura się robi jeszcze. Nie no, asfalt ze sobą zabiera normalnie. Wow, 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 wow. Tu co się odwala, ty, bo ja sam nawet nie wiem. Czemu samochód piruety robi nagle? Giga dziwne. Okej, mam Łottora, tu jest jakiś pajęczak i Spider-Man nagle. Co to za filmy? O Jezu, jakiś pożar? O, to już nie, przynajmniej już nie z tym. Nie... O, no dobra, już nie chcę to walnie. A, i tak się gasi pożary. Świetne gaszenie pożaru, przynajmniej sąsiad dostał w okno jeszcze tą butlą. Patrzcie, nie ma przejścia dla pieszych tym razem. Co to jest? Fuj. O, to był wirus inny już. Dobra, jest przejście. Ja nie mogłem zabraknąć, widzę, przejście dla pieszych oraz żółwika. O, no i zaparkował, nie? <laughs> Se przeskoczył potem. Wow! O, ale satysfakcja, widzowie, domino! Satysfakcja! O nie! Nie zgniotło nawet tego samochodu. Nic się nie stało. Żółwik! Czemu? Ale to już było! To już było! Nie, nie chcę tu już oglądać tego biednego żółwika. O! Dla osób niepełnosprawnych takie coś powinno być. Kozackie. I mi się wydaje, że takie coś będzie. Może już jest, wydaje mi się nawet. Na 100% gdzieś jest już coś takiego. A tu co tu robi? <laughs> Ten język jest świetny. <laughs> A i co? Wojna czołgów? Nie, tylko nie ten Mercedes, błagam. Jezu, uważajcie ty, on idzie zaparkować. <laughs> On leci zaparkować tym bączkiem. Co to są za animacje? To rakieta, ty. No to na Marsa lecimy. O nie, to Lambo rozwaliło! No bo przejechał przez szlaban, no nie robi się tak, no. I ma za swoje GTR. Czemu takie piękne samochody są rozwalane? I mek, no i... Aż przykro się na to patrzy, ta dobi go jeszcze. Drewniany helikopter! Masz to u siebie, bo ja nie. Jak to jest zrobione? A jak się rozpada całe. Śmigło, no wiedziałem, że śmigło odleci. O dobrze, nie poleciałeś w powietrze, bo byś umarł normalnie. Jezu, ile rur! To jakiś silnik odrzutowy ma. Nie no, nieźle. Chyba za szybko pojechał. O Boże. A to wygląda jak gra. Skąd się ten melon, co babcia opuściła tego melona, w sensie arbuza? Żółwik, błagam. Jeżeli mu się nic nie stanie, to to będzie hit dla mnie. Nie, niemożliwe, że... Żółwik. Nic, pierwszy raz się temu żółwikowi nie stało. Niesamowite, naprawdę. Niesamowite. No dobrze, że nie przyszedłeś, a mnie nie da... Parkour, przeskocz. Bo ale dostał w łeb. Czemu to przechodniów bije? Chciałem na czerwony przejść dlatego, ale miałem dziwny głos teraz, co jest? Taki demoniczny. Nie bójcie się mnie. Transformers! No i ekstra. Oni powinni jakąś grę stworzyć, widzowie, to by było dobre. A, walka z gigawirusem. Czym on strzela? Pomarańczami? No i to by było na tyle z ciebie, no. Tak właśnie wirus niszczył świat, widzowie.
Wow! Na razie. Miłego zwiedzania kosmosu. Liczę, że ci się powiedzie tam w tym kosmosie. Ja nie mogę, biedny Mustang. Dronik! A, dronik dostawczy! A, czyli on czeka po prostu na dostawę. Ty, ale szczerze to nawet by już teraz mogli zrobić drony dostawcze, nie? Tylko że na strasznie długą odległość by musieli to robić. Mogę się założyć, że serio, drony albo jakieś, albo roboty, albo cokolwiek będą przynosić kiedyś jedzenie. Czy dostawę na przykład, nie? Naprawdę. Ole parking! Co jest grane? Widzowie, to było na tyle dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał na dole. Chcecie więcej takich odcinków? No to co? No to wiecie co robić już, nie? Muszę tłumaczyć chyba, nie? Znaczy powtarzać chyba się nie muszę. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że troszkę dawki tutaj rozrywki wam dałem. Także dzięki za oglądanie do końca. Jeżeli ktoś obejrzał do końca, niech napisze wirus.